Witam. Czasami zadania z rozszerzenia trudno jest zatytułować. No bo wybrałam dwa zadania. Wybrałam dwa zadania, które miały być z szeregu geometrycznego, czyli z sumy nieskończonej ciągu geometrycznego. Natomiast wybrałam przekornie takie, które łączą się zupełnie z innymi działami. Spójrzcie na to pierwsze. Liczby x jeden i x dwa są pierwiastkami równania trzy x kwadrat minus x plus m równa się zero. M jest liczbą ujemną z tego, co widzimy, i rzeczywistą. Ciąg A N jest definiowany tak, że to jest x plus jeden plus x dwa do n tej. I teraz ważna rzecz. Oblicz sumę wszystkich wyrazów ciągu. Pierwsza rzecz. Trzeba rozszyfrować, co to jest za ciąg. x jeden plus x dwa to są pierwiastki tego równania. x jeden plus x dwa na maturze z rozszerzenia musi Wam się skojarzyć ze wzorami Vieta. To jest minus b przez a. Minus b, czyli minus je, czyli jeden, czyli jedna trzecia n tej. No i rozszyfrowana. Wzór ciągu geometrycznego wygląda całkiem niewinnie. Teraz musimy policzyć sumę wszystkich wyrazów. Czyli pierwszy wyraz to będzie jedna trzecia, jedna dziewiąta, jedna dwudziesta siódma, no i tak dalej. Czy da się to wyliczyć? Oczywiście da. W tablicach mamy wzór, że granica z takich sum ciągu geometrycznego, e, takich e, częściowych jest równa jeden odjąć q, gdzie q jest koniecznie mniejsze od jedynki. To jest szalenie istotne, że ten warunek musi być spełniony. To jest wzór na sumę wszystkich wyrazów ciągu geometrycznego. Zbieżnego on musi mieć q pod wartością bezwzględną mniejsze od jedynki. Przy okazji, jeśli q jest mniejsze pod wartością względną od jedynki, mówimy o tym ciągu, że jest zbieżny. No dobrze, to sprawdźmy, jak jest u nas. U nas q, zobaczcie, jedna trzecia, jedna dziewiąta, jedna dwudziesta siódma, q jest jedna trzecia, to faktycznie jest mniejsze od jedynki pod wartością bezwzględną. W takim razie suma wszystkich wyrazów. Pierwszy wyraz jedna trzecia, jeden odjąć jedna trzecia. Mamy jedna trzecia przez dwie trzecie, jedna trzecia razy trzy drugie. Mamy jedna drugą. Jest. Prawda, że przyjemne? Drugie zadanie, które wybrałam. Uwaga, uwaga. Też z sumy nieskończonego ciągu geometrycznego, ale zobaczcie, co tutaj wybrałam. Wybrałam wyznacz te wartości x, dla których istnieje suma nieskończonego ciągu geometrycznego. Nie ukrywam, że wybrałam to celowo, Połączenie trygonometrii i ciągów. Yy, ważna rzecz. Ma istnieć suma nieskończonego ciągu geometrycznego. To jeszcze wrócę do tej poprzedniej kartki. Suma istnieje, jeśli Q pod wartością bezwzględną jest mniejsza od jedynki, więc to jest warunek konieczny, żeby istniała suma. W takim razie w zadaniu tym ile wynosi Q? Tak, rybko, poczekaj, kochanie, tylko sobie policzę.
Już zrobiłam większą.
Dobrze, ja zaraz zobaczę. Czyli Q wynosi, zobaczcie, tyle. I teraz co? Suma tego nieskończonego ciągu geometrycznego istnieje, jeśli wartość bezwzględna z Q jest mniejsza od jedynki. Rozpisujemy wartość bezwzględną. Czyli mamy dwa kosinusy x mniejsze od jeden i dwa kosinusy x większe od minus jeden, czyli mam, że kosinus x ma być mniejszy od jedynki i jednocześnie kosinus x ma być większy od minus jednej drugiej, tu od jednej drugiej, tu od minus jednej drugiej. Żeby rozwiązać taką nierówność trygonometryczną, muszę mieć wykres kosinusa. I teraz tak, zaznaczam sobie i rysuję jedną drugą. Y równa się jedna druga. Y równa się minus jedna druga. Już tutaj mi trochę zeszło, ale jedną ręką trzymam. Nie jestem w stanie lepiej, wybaczcie. I teraz tak, interesuje mnie fragment kosinusa, który jest mniejszy od jednej drugiej, ale większy od minus jednej drugiej. To są, moi drodzy, te fragmenty. One się potem powtarzają. Hop. Co dwa pi są te fragmenty. Teraz tylko rozszyfrujemy, no, jakie są te końce. Tak? No to potrzebujemy odczytać z tablic kosinus jakiego kąta to jedna druga. Kosinus równa się jedna druga dla sześćdziesięciu stopni, czyli dla pi trzecich.
A ja mam dzisiaj
Dobrze, kotku, tu jest zatem pi trzecich, a tu jest minus pi trzecich. Ile wynosi i jaka jest wartość tego argumentu? Pamiętajcie, tu jest taki sam fragment jak tutaj, idealnie symetryczny, więc jeśli odtąd dotąd jest pi trzecich, to odtąd dotąd też musi być pi trzecich. Tu jest pi, więc tu musi być pi trzeci wcześniej, czyli dwie trzecie. Więc tu jest pi trzecich, tu jest dwie trzecie pi. Więc mogę podać odpowiedź w takiej postaci, że jest to x od pi trzecich plus dwa k pi do dwie trzecie pi plus dwa k pi w suma, czyli podałam ten fragmencik. Muszę jeszcze podać ten fragmencik.
On jest symetryczny, czyli tam jest od minus dwie trzecie pi plus dwa k pi do minus pi trzecich plus dwa k pi. K należy do całkowitych. Zostawiamy, mamy rozwiązanie. Gdyby jakieś wnikliwe oko zauważyło, kochanie, ja już kończę, dobrze? Że można to zapisać krócej. To zobaczcie. Faktycznie te fragmenty mają taką samą długość, tak? I ten fragment i ten fragment pojawiają się, zobaczcie, tu jest pi trzecich, a tutaj byłoby jeden i jedna trzecia, czyli dokładnie za pi. Więc tak naprawdę można to skrócić, czyli inaczej. Poczekaj, kochani, już kończę. X należy od pi trzecich plus k pi do dwie trzecie pi plus k pi. I wygląda troszkę lepiej, krócej, natomiast miejcie świadomość albo tak, albo tak. Nie może być inaczej. Obydwie odpowiedzi są tak samo dobre. Dziękuję.